Siemanko, siemanko, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie przygodę z Arkanią Gothiciem czwórką. Mam nadzieję, że się będziemy świetnie bawić. Zakończyliśmy chyba na jakimś questie. O, chcesz pogadać? Właśnie, on dał nam jakiegoś questa na sto procent. Tylko co on tutaj chciał, żebyśmy z nim zrobili? Zanieść miód. Miód mamy zaniesiony. Eee, zagadaj. Most bandyci zajęli. Wypytaj miejscowych. Znajdź drewnianą nogę. To z tymi goblinami trzeba zrobić. O, alembik on chciał. Ale pierwsze co zrobimy. Tutaj Kamil mi w komentarzach podpowiedział, że no niestety zostawiliśmy jakiś skarb na wyspie. Czy tak jest, czy tak nie jest, nie wiem. Ale zaraz się dowiemy. Zaraz, o sekundę, ja sobie to delikatnie zniżę, żeby mi tutaj nie zasłaniało e, całego, całego widoku na grę. Dobrze, że możemy sobie szybko zasuwać, co nie? Co jeżeli przejdziemy tędy? Gdzie my wyjdziemy? Zapisujemy sobie oczywiście. Jest godzina w ogóle ósma trzydzieści. Nagrywam to dla was, żebyście mieli na dzisiaj materiał o godzinie, nie wiem, trzynastej, może czternastej. Zobaczymy, o której to wleci. Tutaj są dziki, których miałem, miałem niby nie zabijać, ale niestety one dają mi doświadczenie, więc nie mogę ich zostawić. Jakby mi nie dawały doświadczenia, może bym ich nie zabijał. Dobra. Cyk. No. O kurczę, no. No i dobra, pozabijany. O, ale te gobliny nie były wcale takie już słabe, jak mam być szczery. Kurczę, za pół godziny wybieram się do pracy. Jeszcze czy ja zdążę shortsy ponagrywać, czy nie zdążę, <laughs> nie mam pojęcia, czy mi się to wszystko uda dzisiaj zrobić. Ale zrobię tak, żebyście mieli jak najwięcej materiału. Mhm. Goblicy, szamani korzystają z tej broni skupienia magicznej energii. <laughs> Broń jednoręczna. Ale jakbyśmy byli magiem, może byśmy jej używali. Póki co. Tutaj jest ta chatka. Ja bym chyba chciał do niej iść na razie. O, ale tutaj jest coś niebieskiego, czego wcześniej nie zebrałem. Idziemy na tą plażę. Nie mogę tego jeszcze ponownie użyć. Szkoda. Ci co robią, ty? Oni się tak...
Patrzcie go.
Patrzcie go. Ale oni się nawet ze mną bić nie chcą. Mm. Tutaj chyba było coś, tak? O, jest coś takiego, jest jakieś takie kółko. Jest słaba mikstura wytrzymałości.
Okej, mana. Ziele, okej, dobra, nie wiedziałem, że jest coś takiego. Dobrze, fajnie wiedzieć. Fajnie wiedzieć. Teraz możemy tę misję pozaznaczać. Tam jest chyba chaty rybaków. Tutaj jest to, tu nie przejdziemy. Jeszcze ja bym się z chęcią udał. Mm, e, misja, ta drewniana noga. Zaginiona noga, to mnie ciekawi, gdzie to może być. Znaj- zaznacz. Kurczę, no nie pokazuję, jak nie mam... Jak nie mam odblokowanej mapy, to mi tego niestety nie pokazuje. Ale dobrze, może damy sobie radę, może dojdziemy do tego bez e, minimapy. Bez minimapy. No chyba, że się wrócimy do tej murdry faktycznie. E, da nam expa, dostaniemy poziom kolejny, to już w ogóle będzie super. Co to jest? A, to jest krzak po prostu. To jest po prostu krzaczek. Dzisiaj, jak pewnie zauważyliście, wleciał odcinek ze Starfielda na to konto. Drugie, po głębszych przemyśleniach e, po prostu usuwamy. Był to taki impuls, znaczy impuls jak impuls, też nad tym myślałem, czy otworzyć drugi, drugi kanał, ale uznałem, że to nie ma sensu. Po prostu na tym będziemy tworzyli bardziej taki family friendly content. Yy, nie ma co się spinać. Jako, jako tako to idzie, jestem zadowolony z tego, że jesteście, że oglądacie. Live'a dzisiaj z Wiedźmina yy, odpalimy na pewno, więc zapraszam około dwudziestej, może osiemnastej, może dziewiętnastej. Zobaczymy, o której mi się uda i ten live będzie na pewno trwał minimum trzy godziny. Więc, więc, więc wszystkich zapraszam. Jesteśmy chyba koło tej naszej murdry. Jest tutaj jej ochroniarz. Jest, kurde. Bad boy. To jest W. Ciekawe, czy by się coś stało, jakbyśmy go zabili. Ale... Uuu, kim ty jesteś?
Łodzią tu przypłynąłeś?
Skąd wiesz?
Tartan opanował most prowadzący na północ, a na południu osunęła się ziemia. Więc pozostaje tylko łódź. Chyba że umiesz przebyć srebrowód wpław.
Abyś się zdziwiła.
Nie wyglądasz na zwykłą podróżniczkę. Kim jesteś?
Nazywam się Zaira.
Kim jesteś? <laughs>
Jestem poszukiwaczką przygód. Ruiny to moja specjalność.
Znasz się na ruinach?
Może nam pomoże.
A słyszałaś może o jakiejś starej świątyni w tych górach?
Szukasz starej świątyni? Brzmi ekscytująco.
Ja też. A, myślałem.
Powiedz mi coś więcej.
Rozmawiałem z pewnym magiem.
No, powiemy jej, czego by nie.
Wskazał mi miejsce, w którym mogę dowiedzieć się więcej.
Tak? Gdzie?
W zamku Srebrowód mają stare archiwum. Może tam dowiem się czegoś więcej o świątyni.
No to musisz znaleźć sposób na obejście tych bandytów, bo inaczej się do Srebrowodu nie dostaniesz.
Znajdziemy, znajdziemy.
Wiem.
A jakbym ich zabił?
Więcej to bym sam chciał wiedzieć. Na pewno szukają jej też paladyni Rhobara.
Paladyni?
Tak. Ponoć w środku znajduje się boskie kowadło. Paladyni chcą je zdobyć, a ja zamierzam im w tym przeszkodzić.
O.
Walczysz więc dla króla Setarif?
Ja nie walczę dla żadnego władcy. Chcę tylko pomścić swoich przyjaciół, których wymordowali ludzie Rhobara.
Właśnie.
Przykro mi z powodu twoich przyjaciół, ale lepiej uważaj. Zemsta to obosieczna broń.
Okej.
Nigdzie nie jest bezpiecznie.
Murdra, teraz z tobą porozmawiamy. W sumie o niej się za dużo nie dowiedziałem. To już jest poszukiwaczką przygód.
Aha, znowu ty. Masz ten miód?
Może mam, może nie mam.
Przyniosłem miód.
O, czyli jednak się do czegoś nadajesz.
No, abyś się zdziwiła.
Nie wiesz, aby jak mogę przedostać się przez most?
Z antałkiem miodu udaj się do wartowników przed obozem bandytów i poproś ich, żeby cię przepuścili.
Tymianek.
Myślisz, że zadziała?
Raczej nie, ale podwędzą ci miód i sami go wypiją. Jak go zaprawisz kilkoma żelaźniakami, to staną się potulni. W ten sposób zaskoczysz Dartana i jego ludzi.
A.
No i most się oczyści.
Brzmi nieźle.
Okej.
Zgadzasz się?
Oczywiście, że tak.
Spróbujmy no tej sztuczki z miodem.
Antałek miodu już mamy. Teraz musisz mi tylko znaleźć trzy żelaźniaki.
Gdzie znajdę żelaźniaki?
Idź do starej kopalni. Tam ich trochę rośnie.
Okej. Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
Coś jeszcze powinienem wiedzieć?
No, skoro już pytasz. Wejście do kopalni się zawaliło kilka lat temu.
A.
Będziesz musiał coś wymyślić, żeby się dostać do środka. O, chyba że kopaczowi udało się wejście oczyścić.
No średnio.
Od tygodni już gadał, że chce starą kopalnię na nowo otworzyć.
Ale kopacza, dobra, to już wiemy, gdzie jest ta kopalnia, okej.
Szukaj.
Pokłóciłeś się z tym gościem, od nogi, ty.
Pokłóciłaś się z Lornem. O co wam poszło?
Nic ci do tego.
Daj spokój.
A to ona jest od nogi, a on jej zabrał nogę.
Skoro i tak tu utknąłem, możesz mi chociaż powiedzieć dlaczego.
Rybacy walczyli na wojnie, a ja karmiłam ich żony i nie chciałam zapłaty od razu. Wystarczyły mi łodzie w zastaw, na wypadek, gdyby zginęli na wojnie. Zgodziły się. No a potem zjawił się ktoś z oddziału rybaków i powiedział, że wszyscy zginęli. No to sprzedałam łodzie. Wszystko zgodnie z naszą umową.
Czemu nie zaczekałaś ze sprzedażą łodzi?
Martwy to martwy. Na co miałam czekać?
Aha.
Kim?
Pustelnikiem i to takim gderliwym. Mieszka w starym tunelu w Świńskiej Górce, jak jakieś...
No, to ja wiem gdzie, wiem, który to jest. Jak działają te żelaźniaki. Jeszcze mi opowiedz.
Jak działają te żelaźniaki?
Robią z człowieka bełkoczącego jełopa, który słucha się wszystkich wokół.
I na przykład otwiera bramy.
No.
<laughs> Na przykład.
No i spoko, mamy to, mamy to.
To, to był duch.
Zasuwamy. Zasuwamy. W takim razie idziemy... Sekunda. To jest kto? To jest co mi pokazuje niby? No to w tą stronę mi pokazuje, tak? A, to... Aha, to jest po prostu taki znacznik nasz, dobra. Szósteczka, zasuwamy. Kurczę, jakbyśmy mogli cały czas tak biegać, ale ja myślę, że my w pewnym momencie po prostu dojdziemy do takiego etapu, gdzie będziemy mogli cały czas tak biegać. E, jeszcze Kamil, jakbyś był na tyle miły i mógłbyś mi napisać, albo ktoś z was, jak się śpi w tej grze, bo naprawdę nie wiem. E, no chyba, że poszukam jeszcze na internecie, bo jest taka opcja. O, dobra, nie, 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 zasuwaj, zasuwaj. O, ale ma nogi. Nogi masz żółte. Oczyścił tą drogę? Nie, ale ja, aha, ja muszę dla niego alembik znaleźć. Ale on chciał, żebym ja tego alembik znalazł chyba.
Jak leci? O, a wie...
Jeszcze.
Aha, no nic.
A, w takim razie sam sobie to sobie odpocznę. Okej. Mm. Zaginiona noga. Znajdź drewnianą nogę. Żelaźniaki to nie. Gotycka opowieść. O, jest. To jest to. Opuszczona kopalnia. Zaznacz zadanie. No tak, ja tędy nigdzie nie wyjdę. Musimy iść na pewno na zewnątrz. To na sto procent. No i się właśnie noc robi. To jest coś, co chciałbym ominąć, nie ukrywam, a nie wiem jak. Dobra, prze, przebiegniemy się tędy, zobaczymy. No kurczę, nie mam pojęcia. Idziemy, biegniemy tędy, ale wydaje mi się, że bardziej się powinienem wrócić i walić tam do góry, bo już widzę. Chyba tak mi się wydaje. Tak zrobimy, tak spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jest jakby druga ścieżka. O, odnowiło nam się. No to czego by nie skorzystać z super doładowania naszego bohatera. Cyk. I, aha. A, i tutaj są gobliny. Jak ja tu mam przejść? O co tu chodzi? O, udało się. A one stoją z tą stronę, bo to się... Ja od tyłka strony w ogóle do tego poszedłem.
Cyk. Ło, jak mi uderzył. Ale to nawet silny atak dużo nie robi na mnie. Ła, to bezproblemowo. Od tylca strony do nich trochę poszedłem, bo to powinien zaskoczyć z góry, ale za to mamy nowy poziom. Jeżeli mamy nowy poziom, wymagany poziom siódmy, oczywiście czaskamy w to wszystko, idziemy cały czas, wolimy na razie w dyscyplinę naszą. Czy tak, czy jeżeli tutaj jest coś pokazane, to ja tutaj coś znajdę? Nie, to chyba nie chodzi o to miejsce dokładnie tutaj, tylko gdzieś pod ziemią albo na górze. No nie wiem, kurczę, chyba tak mi się wydaje, ale tu mamy jakieś obozowisko. Pyk. Dobra. Cyk. I cyk, i nie żyje. A może jednak jeszcze chwilę pożył. Nie, no gdzie grasz na bębnach? No co ty, oszalałeś, kolego? Wyłaź mi stąd. Nie rób sobie jaj. Hop. Zbieramy wszystkie maczugi tych goblinów. A czy miał jakiś kuferek? No oczywiście, gobliny bez kuferka to nie gobliny. Złoto. Mamy drewnianą nogę. Pięknie. Ale dobrze, idziemy na górę jeszcze. Jeżeli mamy drewnianą nogę, to i tak idziemy jeszcze na górę, bo chcę zobaczyć, co tutaj jest. Tu jest jakiś skrót. Tutaj jest jakieś miejsce. A, tam nie, tam nie pójdziemy chyba ewidentnie. Ale tutaj są dwa gobliny. Dobra. Dobra, nie żyje. Pozamiatane. Tu są jakieś kurcze roślinki. Tutaj po prostu by, było jakieś przejście skrótem. Ale czy tutaj na przykład coś rośnie? <laughs> O, oczywiście, że coś rośnie. O! Miecz! Nowy miecz. Osiem. To są jakieś laski. Ale to jakiś miecz bez szału w ogóle, co nie? Tak naprawdę broń dystansowa. Czy mamy jakiś lepszy łuk? Nie, nasz trzynaście zadaje obrażeń. Czy dostaliśmy na przykład jakiś lepszy pierścień? Zdrowie i umiejętność walki dystansowej.
O, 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 sekunda, sekunda, sekunda. piętnaście, cztery zdrowia i umiejętność magiczna. To już jest na pewno lepsze. To już jest na sto procent lepsze. To już w ogóle nie ma o czym gadać. A to są takie... Y, ile nasza? trzydzieści pięć. Uuu, to tarczę mamy bardzo dobrą. Tarczy na razie na pewno nie zmieniamy. Dobrze, idziemy dalej tutaj. Zobaczymy, co nas czeka. Są dalej gobliny. Jest ten lepszy goblin. Nie wiem, czy to jest czarodziej, czy to jest czarodziej. Bo on wygląda trochę jak... No i pyk. No, chciał naładować mocny atak, nie zdążył niestety koleżka nasz. Zapis. No i kurczę, idziemy. No, no. Eksploracja pełną gębą. No ja muszę zobaczyć, co tu się dalej dzieje, co nie? Co tu się dalej dzieje? O, są krwiopijce. Też jest łatwy przeciwnik na razie do pokonania. Który pluje jadem. Dobra, pyk. Pyk. Będziemy mieli przynajmniej mapę zbadaną, co nie? Ciekawe, czy tu jest coś takiego jak na przykład szybka podróż. O, ale jest tu coś na czerwono zaznaczone. Ale to jest chyba... Kurczę, pod ziemią? Ja sekundę, ja sobie muszę sprawdzić to zadanie z alembikiem. Jeśli kopacz dostanie swój alempik, sporządzi tynkturę, która uda się urać blokowisko wejścia do kopalni. Alempik powinien nadal znajdować się w starym tunelu, w którym kopacz zazwyczaj mieszka w południowej części Świńskiej Góry. Uważaj jednak na gobliny, które rozpanoszyły się w tunelu. Okej, a, czyli dobra, już chyba widzę drugie wejście do jaskini. Już chyba to widzę. Już wiem, gdzie to jest. O, a tam coś się chyba czyha na nas. Czy co jest, czy to jest skarb? A, tu on spał. Tutaj gobliny mogą spać. No i po problemie goblin sobie spadł, my go zebraliśmy. Mamy to. Tak, tutaj jest, tak, tutaj jest chyba to drugie wejście do kopalni. No my sobie na ten moment przejdziemy tędy. Tu niby pokazuje jakąś ścieżkę i ja tej hmm, ścieżki... A, jest tam, jest tam skrzynia. Jest tam skrzynia, z której możemy coś na bank zebrać. Czyli to chyba ścieżka, to chodzi o tą ścieżkę tutaj. Super.
Jest, są krwiopijce. Zasuwamy na nie. Pyk, no i jeszcze raz. Ale tutaj całkiem expa za zabijanie tych potworów dostajemy, nie powiem. Bo tu całkiem leci. W Wiedźminie to trochę gorzej. Umiejętność walki dystansowej to słabo. Opatrunki mamy i słaby miecz. No to nie był, nie był to super skarb, który byśmy chcieli dostać. No ale nic nie zrobię. Tu są jeszcze jakieś gobliny małe. I pilnują jakichś roślinek. No, ty chodź tu, kolego. No i po problemie. Dobrze, chociaż szybko można z nich zbierać rzeczy. Uuu, <laughs> haha. Znajdźkę mamy pierwszą, super. Czy tu coś jeszcze jest? Nie, a czy, czy my czasami nie dostaliśmy jakiegoś lepszego łuku? Nie, a to były tylko strzały. Serio? Nie leżał żaden łuk? O nie wiem, ognisty jakiś? Najlepszy łuk w grze? No niestety nie. Przeliczyłem się. Ale tu coś leży. Tu, no tu co? O, dobrze. O, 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 tutaj jeszcze jest. Prawie goblińska jagoda. Prawie. Bo tylko tak wygląda. A tak naprawdę to jest jakieś słoneczne ziele czy coś w tym stylu. Dobra, jeszcze zasuwamy tutaj. Jest kolejny goblin, który nas może zaskoczyć, albo my jego. Ło, te dwa mnie zaskoczyły. Dobra, pyk, pyk. Zbieramy. Zapisik, a tutaj... A, cały czas te same roślinki chyba zbieramy, co nie? Ale mamy kuferek. Złoto, ognista strzała, strzała. Owadzi pierścień i sekretna pociecha Worgana. Regeneracja many, dwie umiejętności. Okej, czyli tu już, tu już nic więcej nie ma. Co się udało zebrać, to nasze. Nikt nam tego nie zabierze. Okej, możemy dzięki temu użyć na przykład tej mikstury zadupcania. No nie, no tak powinniśmy biegać cały czas. Nie wiem, czy później dostaniemy jakąś na przykład jeszcze runę taką. Spoko by było. Bo kurde, póki co bardzo powoli się przemieszczamy, a z tym pfu, jest niebo a ziemia. Zapisik. Zapis. Mamy. Tu jest jeszcze jeden goblin. Są jakieś zioła koło niego.
Już mamy, kurczę, prawie kolejny poziom, ale to leci. Wow, jak mi walnął kulą ognia, ale chyba nie trafił. Na szczęście. Ten jak mi bije. Dobra, zbieramy z niego, żeby się tu już nie wracać. Kurczę, jak on trzaska, ty kolego. To by się nie pomyliło? Faktycznie dużo już mi H P zabrał. O, dobra, ale się udało. Już by mogło być krucho z nami. Ale ostatnim... Sekrety kuźni, wiedza, którą wstąpiłeś do kręgu starego istnienia, się pozbyłeś, a kostura oszczędzić nie mogłeś. Zawahałem się, lecz zdążyłem swą magiczną laskę i sięgnąłem po miecz. Fragment sekretów kuźni Ikarusa Auspekusa. Słaby eliksir męstwa, regeneracja zdrowia przez trzydzieści sekund, jakieś takie... Jakiś taki buścik przed jakąś ciężką walką mógłby być. Dobrze. Tutaj przechodzimy. Tędy możemy gdzieś jeszcze przejść. Tędy to byśmy mogli przejść w miejsce. Tak, gdzie byliśmy, ale dobra, przejdziemy sobie jeszcze tędy. Kawałek. Kawalątek. Czy coś tutaj na nas czeka? Chyba na razie nic. O, możemy użyć umiejętności, no to jestem z tego mega zadowolony. Tu są dalej dwa gobliny, które tutaj siedzą i tylko na nas czekają. I pyk! No najgorzej nie zebrałem z jednego. No trudno. Nie zebrałem z jednego goblina, nie byłem w stanie, bo zleciał ze skarpy kolega nam. No i dalej niestety biegamy powoli. O, ale mamy kolejny sekrecik. Taki mały sekrecik, który... Co to jest? Zardzewiały miecz dalej. Kurczę, ja bym chciał jakąś fajniejszą broń. Mam na przykład zbroję, ale zbroję to pewnie trzeba będzie kupić. Albo dostaniemy z jakiegoś questa, bądź też jak dołączymy do jakiejś frakcji. Nie wiem, czy tutaj jest w ogóle coś takiego jak dołączanie do frakcji. Czeka nam tutaj jakaś osoba z zadaniem. Kim ty jesteś? Pozbieram wszystko, co tutaj jest tylko dookoła i już się dowiadujemy, kim ty jesteś, kolego.
Wyglądasz mi na silnego mężczyznę. Więcej mięśni niż rozumu w każdym razie.
Ej, ej, ej.
Znieważanie umięśnionych ludzi nie świadczy za dobrze o rozumie. Czego chcesz?
Ulfrich.
Racz mi wybaczyć. Szukam kogoś odważnego, niekoniecznie bystrego.
To ja.
Wszystko przez te plugawe gobliny.
Co z nimi?
Te przeklęte stworzenia opanowały moją polanę i zżerają mi zioła. Nie pomógłbyś mi?
Dawaj tu.
Powiedz mi, gdzie jest ta polana, a pozbędę się goblinów.
Dokładnie na północ stąd, bardzo blisko.
Dobra, zrobimy. Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
Zioła zbieram. Chcesz trochę? Świeżutkie. Skuteczność gwarantowana.
Okej, chciałbym zobaczyć. A, on jest handlarzem, dobra. Mordeczki, zapisujemy sobie. Idę za chwileczkę do pracy, więc dzięki, że byliście. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę, komentarz. I subik, jeżeli ktoś tego nie zrobił. Widzimy się dzisiaj na live'ie. Siemanko.